Na początku żeśmy to punktowali. Każda, każda, każdy problem lokalny jest jak gdyby trudny do pogodzenia z interesem lokalnym innego terenu, bo tutaj zawsze, za każdym razem na styku następują pewne, pewne rozbieżności interesów. Ale wracamy do debaty. Pytanie kolejne. Jak koledzy wiedzą, tutaj wokół Żabianki jest czynionych sporo różnych inwestycji. Dalej są też i plany dodatkowych inwestycji. Tutaj zdarzały się, jak Państwo pamiętacie, protesty mieszkańców. W dalszym ciągu jest nie do końca wyjaśniona sprawa zagospodarowania tak zwanego Trójkąta Bermudzkiego, czyli tam okolicy sklepu Zatoka. I co na temat planów zagospodarowania koledzy mieliby do powiedzenia. Teraz kolega pierwszy, nie?
No, jeżeli chodzi o ten trójkąt bermudzki, jak tu przewodniczący mówi, <laughs> tak go nazywają, no faktycznie uczestniczyłem również w tych protestach i na pewno nie jestem zwolennikiem budowy jakiegoś wieżowca siedemnastopiętrowego, czy wyższego, czy ciut niższego, ale musi być to na pewno w jakiś sposób uporządkowane. Nie może to być tak jak w tej chwili blaszak jakiś stoi, prawda, tam jakieś zabudowy, kurniczki takie. Musi to być coś nowego, coś ładnego i to gdzieś, mówię, w wysokości gdzieś do pięć sześć pięter i musi to być centrum handlowe potrzebne dla tutaj, dla Żabianki, Gospody. Myślę, że to wszystko będzie realizowane, jeżeli będzie plan zagospodarowania, prawda? A poza tym, no przecież to będzie jeszcze w dyskusji z mieszkańcami, bo mieszkańcy jednak mają bardzo dużo tu do powiedzenia. No ja co ja mogę powiedzieć? Mieszkańcy powiedzą, wypowiedzą się, co by oni tam chcieli mieć. No ale na pewno będzie tam centrum handlowe i powinno być centrum handlowe.
Dobra, dziękuję bardzo. Teraz kolega.
Proszę Państwa, <clears throat> osiedle młodych jest dosłownie w przededniu podpisania porozumienia z miastem. Jeżeli chodzi o właśnie o układy komunikacyjne, jak i również, no, nie można tego nazwać to rekompensatą, ale za jakieś utrudnienia, które powstały w związku z uruchomieniem hali. To porozumienie ma być podpisane w piątek, za tydzień.
My również mamy taki projekt porozumienia, jeżeli chodzi o osiedle Żabianka. Do tego projektu porozumienia jest parę uwag. Ma być spotkanie jeszcze z miastem, żeby pewne sprawy jeszcze uściślić. W każdym bądź razie na najbliższym posiedzeniu plenarnym Rady Nadzorczej Spółdzielni naszej Mieszkaniowej Żabianka te propozycje zostaną przedłożone Radzie do akceptacji. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Niemniej jednak będą rozwieszone jeszcze na klatkach e, informacje, że coś takiego ma nastąpić. Mieszkańcy będą mogli jeszcze ewentualnie zgłaszać uwagi do tego typu porozumienia. No i na tym etapie prawdopodobnie to porozumienie po konsultacjach, no nie nazywajmy tego konsultacjami, ale po e, ewentualnych uwagach będzie prawdopodobnie podpisywane. Jest historia tego rodzaju, że to porozumienie pozwoli w jakiś sposób uporządkować wszystkie tereny, które do dnia dzisiejszego jeszcze są no, w powijakach. To znaczy myślimy o ulicy Subisława, o tym odcinku od dworca do ulicy Pomorskiej. Tam brakuje chodnika. Również o monitoringu mówimy. Monitoring ma być również zrealizowany w przeciągu dwóch lat. Jest problem wynikający z doposażeniem posterunku policji na Przymorzu. Tam jest takie specjalne pomieszczenie, w którym wyświetlany jest monitoring z całego właśnie i Przymorza, natomiast nasz monitoring nie działa, no bo <laughs> jeszcze jest niezrealizowany, niepodłączony, ale tą salę trzeba po prostu do tego monitoringu przystosować. I prawdopodobnie, no tak zakładamy, że w ciągu trzech lat monitoring, który tutaj powstanie, zrealizowany z pieniążków miasta, pokryje w zasadzie teren osiedla Żabianka. Jest to dziura w tej chwili dla policji straszna, bo praktycznie myśmy tylko zostali na tym odcinku i tu jest czas najwyższy, żeby właśnie tą sprawę pilotować i dopilnować. I to by było następne, powiedzmy, takie zadanie dla kolegi czy dla mnie, ktoś z nas tam ewentualnie dostanie do rady. Lub ewentualnie dla kandydatów, którzy startują z naszego okręgu, będziemy ich cisnąć jako rady dzielnic, żeby to dopilnować, i, i bo na wielu spotkaniach właśnie sprawa monitoringu jest jakaś taka priorytetowa. Tak, dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Tutaj jest, jak Państwo wiecie, wiele na Do, do zrobienia, jeśli o te sprawy chodzi. Tutaj podpowiadam jeszcze taki moment. Otóż wie, wiele sygnałów napływało odnośnie chodnika w ciągu ulicy Pomorskiej. Od ulicy, od ulicy Subisława aż do Jelitkowa. Chodniki i po jednej, i po drugiej stronie są w stanie urągającym wszelkim normom. I myślę, że każdy z radnych, który będzie reprezentował nasz okręg wyborczy, będzie musiał być przez nas ciśnięty i obligowany do tego, by tym problemem się zająć. Nie są to w końcu wielkie pieniądze, a, a no, wizytówka, ulica, ulica Pomorska, biegnie tramwaj, ludzie chodzą po jednej, po drugiej stronie na plażę, chodzą w warunkach urągającym, jak wcześniej powiedziałem, wszelkim normom. Także tutaj mam taką prośbę do wszystkich kandydatów na radnych z naszej dzielnicy, by ten problem sobie też za-, zakonotowali jako jeden z ważniejszych. Tym bardziej, że to, to wynika z sygnałów od ludzi. Dobrze, to, to tyle na ten temat. Kolejne mam piąte pytanie, to ostatnie, potem już Państwo będziecie pytali. Jak kolega widzi rolę kultury w kontekście tej lokalnej społeczności, jakie formy działalności kulturalnej by, będąc radnym, będzie popierał? Nie, nie, kolega.
Proszę Państwa, na pewno współpracować będziemy z Radą Dzielnicy, to nie ulega najmniejszej wątpliwości. Mianowicie wszelkiego rodzaju imprezy kulturalne, które odbywać się będą na terenie Żabianki czy na terenie naszej dzielnicy, związane właśnie ze Świętem Żabianki, festyny, rozgrywki sportowe w szkołach, żeby po prostu doprowadzić do tego, żeby te szkoły jeszcze coraz bardziej zintegrować. Oczywiście nie pomijając absolutnie szkoły sześćdziesiątki, która na samym początku naszej współpracy z, z tą szkołą no, podchodziła do sprawy nieufnie. Ale w tej chwili jest całkiem inna sytuacja. Przekonali się, że warto. Także ja też uważam, że Państwo powinni się przekonać do tego, co mówimy i że warto na nas zagłosować.
Bardzo proszę, kolega.
No proszę Państwa, Żabianka jeszcze parę lat wstecz to była pustynia pod względem kultury. Tu się w zasadzie nic nie działo. A wówczas, kiedy powstało stowarzyszenie i Rada Dzielnicy, diametralnie się to wszystko zmieniło. No przecież, proszę Państwa, nie, nie wszyscy chodzą na to, ale tu co miesiąc jest spotkanie z ciekawymi ludźmi organizowane przez stowarzyszenie. I przy, już tu odwiedzili nas naprawdę ludzie znani.
I niezapomniani.
I niezapomniani, tak. Nie będę wymieniał, jacy ludzie, każdy ma prawo przyjść tutaj, są afisze rozwieszane. I proszę Państwa, to już jest, to jest jedna sprawa. Staramy się, mówię, tą kulturę również, jeszcze mówię, no powinna być kultura w szkołach, no ale my ją, im, to, im pomagamy, żeby to, była to na, było to na wyższym stopniu. I na pewno poprzez te pieniążki z Rady Dzielnicy też się bardzo dużo robi. Przykładowo nawet te konkursy, konkurs, konkursy fotograficzne, które się odbywają w szkołach. Dalej myślimy o tym, żeby tą działalność rozszerzać. Jeżeli Rada Dzielnicy będzie powołana, myślę, że na pewno będzie powołana, wówczas będą te pieniążki, będziemy na pewno starali się tą sprawę, to mówię, bardziej, bardziej rozszerzać. A widzę również, mówię też tą sprawę, to co powiedziałem wcześniej odnośnie tego domu seniora, bo tam dla tych seniorów byśmy mogli faktycznie coś jeszcze zrobić.
Dobrze, dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, to były pytania, które przygotowałem tak, żeby, żeby przejść przez, przez te wszystkie problemy, które tak wydawałoby się być najbardziej istotnymi. No tym niemniej każdy z Państwa pewnikiem ma też jakieś kwestie i chciałby, chciałby zadać pytanie. I przy, tak, już widzę jeden, dwa, za chwilę będzie trzy. I tak, więc przyjmę też taką samą zasadę. Tu według kolejności wyborczej pytanie, odpowiada jeden i na to samo pytanie odpowiada drugi. Bardzo proszę.
Mam takie pytanie. Załóżmy, jesteście wybrani na radnych. Jak widzicie współpracę radnych miasta Gdańska z zamykającym się na granicy Żabianki z Sopotem? Widać, że Sopot zamyka swoje granice wszelkie dostępu i komunikacyjne, nie tylko komunikacyjne, ale w ogóle jakieś takie przejścia w tamtą stronę rozbudowy Żabianki, czyli rozbudowy głównie komunikacyjnej, czyli jaka jest rola radnego w stosunku do zmuszenia Sopotu do otwarcia się na, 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 na otworzenie w tamtą stronę drogi bezpieczeństwa i skierowania całego ruchu. To jest pierwsze pytanie. Mam jeszcze jedno drugie.
To po kolei. Dobrze, bardzo proszę, w tej kolejności. Teraz i potem kolega.
<clears throat> Jest to na pewno problem. Na pewno żaden radny w pojedynkę, czy nawet w dwójkę tego problemu nie załatwi. <clears throat> Te sprawy tu się muszą rady dogadać między sobą, Sopotu z Gdańskiem. Wiadomo, no nie wiem, dziwne dla mnie w tej chwili nawet jest, że mówię, buduj, budując tą halę na granicy dwóch miast, dzieląc się terenem, nie dogadali się we wszystkich sprawach. Na, Nie wiem w tej chwili, jak to <laughs> będzie wyglądało, kiedy będzie nowa rada. No na pewno, gdy będziemy w tej radzie, będziemy robili wszystko, żeby tą sytuację zmienić, ale jak zmienić? No w tej chwili ja nie wiem, jak zmienić, no bo y, pewne sprawy będą już zaszłe, już pewne sprawy u, zostaną załatwione przez tą radę, zostały załatwione przez tą radę i trzeba będzie odkręcać pewne sprawy. Na pewno będzie trzeba odkręcać te pewne sprawy.
Dziękuję bardzo. Za chwilę kolega na to pytanie odpowie. Ja tylko chciałbym dodać, że tutaj raczej rola Rady jest dość ograniczona. Tutaj magistraty miasta i Sopotu są jak gdyby
No ale, ale,
Ale
gospodarzami. Tak,
ale
naciskać można.
tak, ale tak, tak.
członkowie rady mają prawo wpływu na ten.
Naciskać, naciskać można.
Tak, tak. I właśnie, i właśnie dlatego pytanie raczej w tym kierunku i odpowiedź w tym kierunku
Nie ma tak.
No bo tak
powinna iść.
Tym bardziej, że ze strony Sopot przyszykowane są rzeczy.
Drodzy Państwo, oddaję głos kolejnemu kandydatowi.
Proszę Państwa, wierząc w to, co mówi Sopot, należy domniemywać, celowo mówię, należy domniemywać, że ten odcinek drogi do Sopotu będzie zrealizowany i to ma być odcinek drogi dwukierunkowy. W momencie, kiedy zostanie zakończone rondo, mają przystąpić do realizacji tego właśnie odcinka drogi i to odcinek ma być w dwóch kierunkach. Takie ja mam informacje. No i jest podpisana umowa, czyli to będzie realizowane. Natomiast y, współpraca dotychczasowa z miastem Sopotu była trudna. Nie, nie ukrywam, dlatego że no, jakoś trudno się rozmawiało z tymi ludźmi. Mam nadzieję, że to się zmieni po wyborach. I o ile byśmy, powiedzmy, mieli możliwość w jakiś sposób i ze strony Rady Miasta naciskać Sopot, to będziemy to robić, będziemy to czynić. Nie wyobrażam sobie, żeby były jakieś utrudnienia, bo na tym etapie jest to już niemożliwe. Jeżeli udało się przesunąć, co jest ewenementem, e, granicę Gdańska i podzielić obiekt istniejący cały na pół, nigdy, nigdzie tego nie ma na świecie. No ale tak się stało, czyli okazuje się, że wszystko jest możliwe. Proszę bardzo.
Potwierdzam, potwierdzam, że prawo budowlane, pani Małgosia zresztą pewnikiem też potwierdzi, <clears throat> że prawo budowlane absolutnie zabrania, by granica przechodziła przez środek budynku, nie po linii ściany ognioodpornej, ogniotrwałej. Jestem geodetą, wiem, jak się podziały robi i jeszcze nigdy nie, nie spotkałem takiej sytuacji, żeby granica przechodziła przez środek pokoju. A tutaj w przypadku hali jest odstępstwo od ustawy, zresztą tutaj chyba magistraty występowały do, do ministerstwa o zgodę i od, odstąpienie od, od zasad wynikających z ustawy, ale to tak na marginesie. Drodzy Państwo, Na to pytanie odpowiedział kolega. Kolega też. Nie, pytanie kolejne.
Ja mam pytanie. Jak Państwo wszyscy wiemy,